Cześć, dobry wieczór, albo dzień dobry, jeśli oglądasz ten film za dnia. To jest seria do przeczytania, a dzisiaj biorę na tapetę książkę Kajetana Rajskiego pod tytułem Msza po dawnemu się odprawia. Rozmowy z kapłanami. Prawdopodobnie słyszałaś albo słyszałeś o mszy trydenckiej. Mszy, która w niektórych kręgach, można powiedzieć, jest no może nie znienawidzona, bo jednak ciężko nienawidzić czegoś, co przez wieki wychowało setki i tysiące świętych, ukształtowało ich pobożność. Natomiast no, w wielu środowiskach na hasło msza trydencka albo ktoś lubi mszę trydencką, po prostu pojawia się gęsia skórka, rozbiegany wzrok i jakaś taka niepewność, co za chwilę się wydarzy. Msza trydencka bywa deprecjonowana na bardzo wiele sposobów. Jednym z nich jest sposób pod tytułem, no tak, msza trydencka to takie grupa rekonstrukcyjna dla starych dziadów i starych bab, które po prostu pamiętają mszę z dzieciństwa i chodzą z sentymentu. Aha. Każdy, kto był na celebracji mszy w Starym Rycie czy w nadzwyczajnej formie rytu rzymskiego, wie, że średnia wieku to zazwyczaj 30 lat. Stare 30-letnie baby i stare 30-letnie dziady. Nie, ta koncepcja się nie klei. W związku z czym msza trydencka bywa deprecjonowana w taki sposób inny. No tak, bo młodziaki tutaj, prawda, uległy mirażowi starych, dobrych czasów i chcą restytuować coś, czego restytuować się nie da, bo jest stare i przestarzałe. Mhm, tak. Pismo Święte ma 2000 lat. Ewangelia jest stara, przestarzała i nie pasuje do dzisiejszej rzeczywistości. Mhm. No dobra. Ta książka to jest kilkanaście rozmów z młodymi księżmi, z młodymi, choć nie wszyscy są tu młodziakami, księżmi, którzy odprawiają mszę trydencką, którzy odkryli ją w swoim życiu, którzy nią się zachwycili i którzy pomimo tego sposobu, tych różnych sposobów na deprecjonowanie mszy, zaczęli przeżywać liturgię na nowo. Bardzo ciekawe są tutaj niektóre tytuły tych wywiadów. Na przykład wywiad z księdzem Bartoszem Gajerskim, Msza trydencka oducza aktorstwa, albo księdzem Piotrem Maroszkiem, Stara msza prowadzi ku kontemplacji.
I tak dalej. Świetna, świetna książka, wywiady z praktykami. Ja mogę powiedzieć, że znam co najmniej jednego proboszcza, który prawdopodobnie do seminarium poszedł służbowo i który no ciężko uznać go za człowieka, który żyje liturgią, który żyje wiarą nawet, z tego co wiem od jego wikariuszy, w niedzielę woli patrzeć sobie w TVN24, a nie mszę odprawiać, a już na pewno w tygodniu, bo w tygodniu nie odprawia. No i ów kapłan dość specyficzny, mam nadzieję, swoją drogą warto, żebyście się za niego pomodlili. I ów kapłan miał okazję odprawić mszę trydencką, ponieważ w kościele, z którym jest związany, msza się pojawiła i ja przy tym byłem i pamiętam, że w kazaniu powiedział, wyraźnie wzruszony, w zasadzie z łzami w oczach, powiedział, że czuje się, jakby ponownie odprawiał swoją mszę prymicyjną, bo robi to w tej formie pierwszy raz i jest tym autentycznie poruszony. Facet o takiej historii, facet, który prawdopodobnie w swojej szafie ma wiele ciekawych akt z ostatnich 40 lat. Msza trydencka po prostu rzuciła go na kolana. To jedno z wielu świadectw, bo oczywiście na przełomie XIX i XX wieku mieliśmy w Wielkiej Brytanii na przykład serię głośnych konwersji na katolicyzm właśnie pod wpływem poznania mszy świętej w tamtej formie. No ale to nie czas i nie pora i nie miejsce, by o tym mówić. Książka Kajetana Rajskiego, absolutnie świetny prezent, nie wiem, dla siebie samego, ale może dla proboszcza, ale może dla znajomego księdza, który widzicie, że liturgię przeżywa w bardzo głęboki sposób. Może być to dla niego bardzo dobry prezent, który być może ośmieli go do tego, żeby mszę w starym rycie, mszę młodości Jana Pawła II, mszę Świętego Maksymiliana Marii Kolbego i wielu, wielu, wielu tysięcy świętych także odprawiać w swojej parafii. Polecam, świetna książka. Z tego co wiem, nakład już się w zasadzie skończył, więc nie wiem, czy gdziekolwiek poza maciejgnyszka.pl łamane przez sklep tę książkę dostaniecie, ale jeśli dostaniecie, to super. Jeśli nie, to zapraszam do mnie. Zdecydowanie godna polecenia lektura. Pozdrawiam. I oczywiście byłbym zapomniał, jeśli ten film Ci się spodobał, to kciuka w górę i zasubskrybuj mój kanał, więcej tego typu treści będzie. A jeżeli interesuje Cię, dlaczego siedzę w czapce z daszkiem w domu zimą, to przeczytaj uważnie opis tego filmu. Pozdrawiam, czołem.